Leśnie może być nieciekawie, bo tam dziwne, dziwne czasami są rzeczy.
Więc trzeba uważać. Dlaczego dziwne? Po prostu człowiek, ludzie skamienieni tam są.
Ale na Kercelaku telefonicznie jest polecam, więc
Tam są tacy, wiesz, ostatnio takich dwóch dresików, jak tam stałem na tym, chciało mnie bić.
No dobra, potem skręt Anielewicza.
Dopiero jak wysłałem w diabły, poszli dziesięć metrów dalej i przez peleton przebiegli.
Dobra, cicho. Halo.
Skręt Anielewicza, znowu trochę węziej i do Jana Pawła dojeżdżamy.
Gdzie znowu szeroko.
Znowu szeroko, lewoskręt.
Jana Pawła, być może natkniemy się na korek.
Tak, może być, że utkniemy w, kor w korku do Arkadii, bo przestawili światła na tryb zmiennoczasowy.
Być może utkniemy w korku do Arkadii i tutaj uczulam przed rondem przy Arkadii, żeby poczekać przed wjazdem na samo rondo, upewnić się, że policja oczyściła rondo. Bo jak zablokujemy zjeżdżających z ronda, to oni nam zablokują możliwość zawrócenia na tym rondzie.
To sami się zablokują.
No.
Także tutaj trzeba będzie się upewnić, że, że mamy czysto zanim wjedziemy.
Albo pogadać z policją, żeby... Ale nie, nie ma sensu, że...
To też już, to już
Najpierw muszą samochody wyjechać, żebyśmy my mogli wjechać.
Nie, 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 ja myślałem bardziej, żeby nie robić trzech czwartych ronda, a pojechać rondo pod prąd, ale mniej ludzi nas zobaczy, nie będę tego proponował.
objeżdżamy rondo dookoła, więc y, praktycznie dwa najważniejsze przejścia dla pieszych tam y, omijamy w ogóle i nam nic nie robią, więc samo przed, przed, przed wjazdem na rondo i przy zjeździe y,
Głównie to przed wjazdem na rondo będzie problem, bo tramwaj może wysadzić ludzi, którzy idą do, jadą do Arkadii i jak zobaczą, że...
to zazwyczaj wysiadają na tym następnym przystanku, ale może, ale może, no
Ale jak zobaczą, że nie mogą przejechać, to mogą chcieć wysiąść.
Tak, ale tu będzie właśnie na tym rondzie trzeba na tramwaje uważać, bo tam z trzech kierunków jadą.
z tym, że zazwyczaj problemy są na tych,
Ale to mamy krótki paleton.
Tam jest też przejazd rowerowy, można sobie ominąć rondo, jakby ktoś chciał się gdzieś przedostać.
Tak, jak ktoś będzie chciał się przedostać przez peleton, można pojechać na skróty drogą rowerową.
To jedzie w lewo po prostu.
Zresztą tutaj w ogóle w okolicy ronda, ronda Babka jest świetny moment, jeżeli ktoś bardzo, nie wiem, zapomni się, spóźni, będzie chciał do kibla czy po pizzę, to zdą, zdąży sobie, zdąży sobie tutaj spokojnie wrócić, bo robimy dość duże kółko.
a jak mu się na Anielewicza popsuje rower, to niech się cofnie i poczeka na masy.
Tak. Eee, no i później jest nudno, nudno, nudno w Okopowej, ale to już Jojek powie.
No, nudno, nudno, dobra.
Cmentarze.
I dojeżdżamy
Do Leszna.
Do Leszna.
do Leszna.
Tam już nie jest tak nudno. Skręt w prawo będzie.
Wrócę.
Tak, bo ludzie nas jeszcze będą pamiętali.
No. Akurat te tereny mało znam, ktoś może omówić.
Eee, to i ja pogadam nimi.
Jasne. No masz dwa pasy po skręcie w prawo. Z trzech robią ci się dwa.
Tak, tak. Natomiast nie jest, nie, nie, sąd, nie sądzę, żeby był jakiś dramat.
Później trzy.
E, przy młyna, skrzyżowaniu z Młynarskiej, przez które jedziemy prosto, trzeba będzie uważać. Tam, popraw mnie czerwony, jeżeli się mylę, są tramwaje.
Tam jest spory ruch.
Tak, to...
Nie ma. Nie, nie, czekaj, z Młynarską są, z tym, z Płocką nie ma.
Młynarski jest.
Z Płocką nie ma, ale przy Płockiej, przy Płockiej jest duży ruch.
Ale tam jest duży ruch.
Yy, I uwaga, bo to skrzyżowanie wygląda dość niepozornie z Płocką, a tam może się pojawić i karetka, bo tam jest szpital.
Tam jest szpital.
Tam jest cała kolekcja szpitali wzdłuż.
I...
Zresztą niedaleko jest także policja, więc może się pojawić tam policja.
Znaczy tam jest... Yy... Czekaj, my jedziemy czwartym skrzydło.
Ty, ale Weneryszcze to już wyburzyli.
Mówię policji. Płockiej, tak.
No i później mamy, mamy atrakcję, atrakcję dnia, jak dojedziemy do trasy tysiąclecia, duże rondo, pełno samochodów, pewnie będzie nam dużo tutaj zabezpieczać policja, ale, ale...
Ja mówię normalnika. Mhm. Przecież powinniśmy być na, na tyle krótki peleton, bo tam są trzy pasy, także powinniśmy dać radę to, nie wiem, w minutę.
Tak, powinniśmy być króciutcy. Wzdłuż Górczewskiej, jak ktoś będzie chciał nadgonić i nie jechać przez peleton, można pojechać ścieżką rowerową, po prawej stronie będzie ścieżka rowerowa i prawdopodobnie spokojnie się peleton wyprzedzi, dojedzie naprzód bez wciśnięcia się między ludźmi. To tak jakby ktoś nie chciał zostać, nie wiem, potrącony czy coś. A e, pierwszą uliczkę bodajże w prawo, która będzie, bo to jest wyjazd. Pozostałych w ogóle blokować nie trzeba, bo to są wjazdy jednokierunkowe. Więc samochód się tam nie zdarzy.
Natomiast tam...
A na pierwszej jest wyjazd. Jest to wyjazd używany jako skrót przez tych, co omijają korek, który ewentualnie jest na Górczewskiej lub na wjazdach w Górczewską, tam z dalszych tych.
Pierwsza jest wjazd, druga jest wyjazd.
I tam może być bardzo duży ruch i mogą się wpychać ludzie w ten...
Rafi druga.
Druga.
Pierwsza, pierwsza jest wjazd, druga jest wyjazd.
A tak, przepraszam, bo pierwsza jest Bitwy pod Lenino, ona jest tak blisko, że ja jej nigdy nie brałem pod uwagę, jak tam jeździłem.
No ale jest pierwsza.
E... Tak, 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 ale ona, wiesz, fa faktycznie to wygląda jak pierwsza.
Ona tak, ona tak
Batalionu
Bo Bitwy pod
ucieka.
Parasol.
Leni Bitwy pod Lenino to jest taki wjazd w osiedle, to nawet się nie wydaje być
Tak.
Wiem.
ulicą.
Ona leci tam z tyłu za tymi pawilonami, tak jak dla dostawców głównie.
No. Tak, tak. Także myślę, że każdy się zorientuje. Później jest nudno, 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 aż do ulicy Wolskiej.
To niedługo.
Niedługo, ale ulica Wolska jest bardzo ciekawa i tam chciałbym mieć w miarę dużo zabezpieczenia.
Na szczęście się poszerza ta roślina przez Wolską będzie.
Tak, ona się poszerza, ale tam dochodzą tramwaje w poprzek, tam dochodzi lewoskręt.
Tam właśnie na te tramwaje trzeba będzie uważać, bo one nie jadą środkiem, tylko zjeżdżają ze środka na bok. I one są tak jakby na skos przed skrzyżowaniem.
Nie.
No. I, i jak już dojedziemy z Wolskiej w Kasprzaka, to też, też ten zjazd w Kasprzaka jest taki... No jak ja go nazywałem zawsze, że jest średni i, i, i
Na trzy pasy wjeżdżamy tam.
No nieciekawe.
tak, wjeżdżamy na trzy pasy i tam, co ciekawe, najszybsze auta mogą jechać prawym pasem. To jest dość nietypowe, dlate, dlatego że dwa, le, dwa lewe pasy są skrzyżowaniem wcześniejszym, a prawy pas przechodzi przez nie bezkolizyjnie.
Mhm.
I dlatego najbardziej rozpędzone auta mogą być po prawej i na prawy pas bardzo uważajcie.
Tak jest.
Dalej wracamy przez Tysiąclecia, znowu Saigon trasą Tysiąclecia na spodzie, ale to e, będzie już przećwiczone wcześniej. Prosto, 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 prosto Kasprzaka.
A właśnie, Rafi, Rafi, tutaj obawiam się, że tutaj jak będziemy jechali Kasprzaka, to policja zażyczy sobie co najmniej jeden pas wolny.
Nie, my tam...
Kasprzaka? Może tak być.
Zależnie od ilości osób, ale może być, tak.
No tam mamy trzy pasy, także...
Ale słuchaj, ruch tam, tam ruch w poprzek odpada, bo y, tam y, na Kasprzaka, z tego co ja pamiętam, to jest...
Że nie pozwolą nam zająć trzech pasów, wiesz.
To jest rozkrętu.
Y,
Jakby tu ująć, jak policja zażąda, no to trzeba będzie zrobić.
Ale dopóki się nie upomni, to nie będziemy
Tam, tam
Dopóki się nie upomni, na pewno nie będziemy się z tym wychylać.
Na pewno tak nie planujemy. Nie.
I nie jedziemy Prymasa Tysiąclecia.
E...
Nie mamy takiej jazdy.
Nie, przecinamy dwa razy.
Przecinamy dwa razy.
Tak, tak, ale mówimy o Kasprzakach teraz.
No na Kasprzaka tam jest y, chyba wiadukt górą, nie?
E, tak, ale na dole jest dość duży ruch.
tak, Jak, jako taki w poprzek ruch odpada i zostają tylko skręcające.
Nie, właśnie masz duży ruch w poprzek.
Duży ruch jest w poprzek, wbrew pozorom, bo nie można wjechać z, z Górczewskiej, niektórzy mają problem, żeby wjechać na ten wiadukt. Przez trzy pasy.
Ostatnio tam autobus na rowerze wyprzedziłem i kupiłem.
E, co do, co do skrzyżowania z Towarową, e, no to tam znowu mamy tramwaje we, we wszystkich możliwych kierunkach i inne takie udziwnienia. E, I tam będę chciał znowu mieć dużo ludzi. Później mamy Żelazną, przed Żelazną jest zwężenie i na zwężeniu dobrze byłoby, żeby stanęły jakieś osoby, które zablokują możliwość jazdy pod prąd. Bo Żelazna jest ciasna i, żel, i znaczy prosta jest ciasna i prostą sporo jeździ e, samochodów. E, no i tam ta jazda pod prąd będzie, powiedzmy sobie, bardziej kłopotliwa dla nas, niż gdyby ktoś pojechał pod prąd Deotymy.
Hmm.
Także na prostą szczególnie uważajcie ze względu na samochody. Skrzyżowanie z Żelazną wbrew pozorom duży ruch. Skrzyżowanie z Jana Pawła reklamować nie muszę, każdy był wie, co tam się wyrabia. A później, a później kogoś wykastrujemy, bo kto układał trasę, bo wpadł na pomysł, żeby, że pojedziemy Emilii Plater.
Ale, ale czy ty się Sztorm nazywasz?
To już rolkarzom zostawimy tą działanie.
Słuchaj, ja, ja proponuję zrobić tak, żeby od razu zaplanować skrót na, na wprost do dalej pojechać, nie ominąć Emilii Plater.
Świętokrzyską.
Prosto do Nowego Świata.
Znaczy tam coś chodziło o jakąś akcję, co ma być, że mamy przy Złotych Tarasach przejechać, ale nadal szczegółów nie ma żadnych.
Ale to może przejedźmy przy Złotych Tarasach z drugiej strony.
To może przez Złote Tarasy.
Znaczy, no jest to ukłon, jest to ukłon w stronę y, ludzi, którzy twierdzili, że ścieżka rowerowa tam nie może być, więc przejedziemy Emilii Plater.
Od Złotej.
Nie, no bo jakby był problem jakiś, to faktycznie można awaryjnie pojechać Świętokrzyską prosto do Nowego Świata.
No Emilii Plater jest piękna po prostu.
Przy takiej Słuchaj,
Mi się podoba, bo prawie nigdy tamtędy nie jeździmy, więc ja jestem za, żeby pojechać tą Emilię.
No to Ale można wykorzystać też z tej okazji, że mało ludzi pewnie będzie.
Ktoś powiedział wyraźnie, że zrobienie tam parkingu koło Złotych Tarasów nie spowoduje korków i utrudnień w ruchu autobusów nie tylko, więc sprawdzimy to.
Aha.
Znaczy nie mamy, nie mam nic przeciwko, przeciwko przejazdowi, ale, wie, ale wiem, że będą na nas wieszać za to psy, ale to już z Batorem na ten temat pogadam. Natomiast de facto trasa jest taka, że skręcamy w Emilii Plater i dopóki nie ma jakichś zmian w trasie, to, to ta, taki jest plan. E, tam uwaga na autobusy, tam są pętle po obu stronach, ludzie chodzą, autobusy zawracają, skręcają w lewo, w prawo i w ogóle masakra.
Przyjeżdżają ludzie z
Jest bardzo nierówno.
I ludzie chodzą nie po pasach, bo jest mimo, mimo że jest przejście podziemne, to i tak każdy...
Trzeba skrócić trasę.
Każdy normalny idzie górą.
Tak, tak. Ja też, także...
A zresztą tam ludzie parkują bardzo dużo parkingów i każdy idzie do swojego samochodu bezpośrednio.
E, pój...
Także będzie las na maksa.
Tam nawet parkują tam, gdzie na ulicy.
Później mamy...
Na środku.
Później mamy lewoskręt w Jerozolimskiej. Ten lewoskręt będzie na pewno ciężki do obstawienia. Eee, także tam też chciałbym mieć kilka osób eee, takich.
Ale nie ma przejść.